Dane wskazują, że coraz więcej legionowskich seniorów garnie się do szeroko pojętej rekreacji. Jak dowodzą zajęcia prowadzone na pływalni przy ulicy Królowej Jadwigi, wielu z nich nie waha się w tym celu skoczyć na głęboką wodę. A właściwie wiele, bo na basenową gimnastykę do zarządzanego przez spółkę KZB obiektu uczęszczają póki co przede wszystkim panie.
Po namowach osób, które uczestniczyły w tamtym roku na zajęcia Aqua Senior organizowanych przez KZB, przejęliśmy w tym roku funkcję organizatora, czyli nasza fundacja Hasten wraz z miastem Legionowo i Areną Legionowo organizujemy 2 razy w tygodniu zajęcia, które trwają pół godziny, w środę i w piątki. Jest to właśnie gimnastyka dla seniorów w wodzie. Zajęcia cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem, bo praktycznie na każdą grupę 30-minutową mamy zapisanych około 25 osób, więc frekwencja znacząco przekroczyła wcześniejsze założenia. Z tego względu bardzo się cieszymy, bo seniorzy są aktywni, chcą ćwiczyć. No i nic, tylko musimy to kontynuować.
Tak samo sądzą animatorzy sportu z DPD Areny, którzy też, jak wcześniej wspomniano, maczają palce w organizowaniu seniorom wolnego czasu.
Woda z racji dostępności obiektów basenowych to jest jakby oczywista rzecz. Myślę, że w przypadku dzisiejszych zajęć kluczem są seniorzy i chęć ich aktywnego spędzania czasu. Prowadzimy zajęcia na siłowni, o dziwo bardzo duże zainteresowanie. Zakończyliśmy pierwszy cykl zajęć na basenie z aquaerobikiem. Bardzo duże zainteresowanie. Myślę, że to jest jeden z priorytetów. Społeczeństwo nam się starzeje, mamy coraz więcej ludzi w podeszłym wieku, którzy o dziwo bardzo chętnie, często bardzo dużo chętniej niż młodzież chcą aktywnie spędzać czas i myślę, że to jest jakby klucz i priorytet i tego będziemy się trzymali.
Uczestniczki i uczestnicy zajęć również chcą, aby utrzymały się one na powierzchni. Zdążyli już bowiem dostrzec zarówno zdrowotne, jak i towarzyskie korzyści wynikające ze wspólnego basenowego fitnessu.
Gimnastyka w wodzie to jest przede wszystkim odciążenie organizmu. Wiadomo, że osoby starsze mają wszelkiego rodzaju schorzenia, problemy z zakresem ruchu, więc tutaj jak najbardziej środowisko wodne wpływa na to, że to ciało zupełnie inaczej funkcjonuje, możemy sobie na więcej pozwolić. W związku z tym stajemy się sprawniejsi, lepiej nam się funkcjonuje, tym bardziej gimnastyka przez nas prowadzona jest w godzinach porannych, więc jest to bardzo fajne rozpoczęcie dnia, pobudzenie organizmu, od razu pobudzenie układu nerwowego, więc lepiej funkcjonujemy i lepiej zaczynamy dzień.
Jeżeli ktoś myśli, że przepustką do wodnej gimnastyki jest sprawność delfina, nic bardziej mylnego. Chcąc poćwiczyć na mokro, nie należy koniecznie czuć się w basenie jak ryba w wodzie. Na początek wystarczą po prostu chęci.
Absolutnie nie trzeba być przygotowanym, wystarczy wcześniej zgłosić trenerowi prowadzącemu, że coś nam dolega, żeby on miał to na uwadze podczas prowadzenia zajęć, ale każda osoba może przyjść i właśnie w nich uczestniczyć.
Z uwagi na częściowe dofinansowanie przez ratusz jest to też opcja w ekonomicznym zasięgu zainteresowanych nią legionowian, żyjących przecież w większości na skąpo wypełnionym złotówkami garnuszku ZUS-u. Inna sprawa, że bariera do podjęcia fizycznej aktywności często nie tkwi w portfelu, lecz w głowie. Organizatorzy zajęć dla legionowskich emerytów doskonale zdają sobie z tego sprawę.
Ja myślę, że przeniknięcie do środowisk seniorów jest istotne. Ja to czynię, mam nadzieję, skutecznie. Rozmawiamy, wspólnie wymyślamy różne formy aktywnego spędzenia czasu. To nie jest tak, że robimy coś na siłę, opracowujemy jakieś pomysły, przeprowadzamy badania, ankiety, rozmowy i na podstawie tego proponujemy i organizujemy te aktywności.
Taka strategia najwyraźniej się w Legionowie sprawdza, dzięki czemu w kontekście zajęć na basenie zwrot mokra robota nabiera całkiem innego, pozytywnego znaczenia.